Cześć, siemaneczko, witam was na moim kanale. To Kanyo, a to kolejny odcinek z Minecrafta z Wixtim.
Budujemy sobie teraz. No. No i co? Zaczynamy.
Co ty kury, kurde, tu tam? Kurczaki. Kto tak ten płotek tu zrobił?
Jaki płotek?
Że tam
Tu będzie dom, w sensie, wiesz.
nie ten kolor.
Kliknij. Nie, płotka nie buduj. Co ty robisz?
Nie? Tak ma być?
Nie, bo tu dom będzie.
Mhm.
No i patrz, o. Nikt tu nie wejdzie.
Mhm.
Ty nie tu wejść. Kurde. Dobra. No. Ale fajnie się tu rozrasta to. Tu domki, tu pole namiotowe. Jeszcze pole kempingowe trzeba. Na pewno będzie trzeba jeszcze.
Mi tylko jest żal trochę tamtego, co ten, bo fajnie było tamtym.
No ale tu jest prawdziwe życie.
Dobrze. No tak, ale
A jaki chcesz dom, żebym ci zbudował? Drewniany czy taki nowoczesny?
nie wiem, jaki zbudujesz to ten.
Dobra. Willa. A ja ci rangę w ogóle dam.
Jaką rangę? Koniu, jak się czujesz z tym, że masz rangę Gremlin?
Ja się nie znam tej te rangi coś dają czy nie.
Wiem, spokojnie, w sensie. Nie, w sensie idź popiekać, gremlin i gremliniak to jest dosłownie to samo.
Aha, okej.
Ale to jest na Discordzie, no.
No.
A, no.
Hop. Jak Spider-Man.
Czemu ja tak kurwa tam nie ma przerw? Nie zrobiłem. Tu. O.
Co kurde połączyli. Nie buduj tego, bo to się w drugą stronę zrobi.
Nie? A.
Po prostu te słupy rób i później wypełniaj. I za pracę daję ci 20 tysięcy.
O kurwa. Jakby w rzeczywistości tak było.
No za takie te, no to myślę, że za tyle domków to byś dostał spokojnie 20 tysięcy. Tu ile jest? 3, 6, 7.
To jest różnie tak.
14, za 14 takich, no to myślę, że
Zależy też za jednym ile sobie tam.
tak ponad 1000. 1500 myślę. W czerwcu wychodzi 1.19 i będą żaby.
O.
Nowa wersja. Będzie Warden, taki boss. Będą...
No wiem, on ogólnie będzie głuchy, w sensie on będzie ślepy, ale on będzie ślepy,
On nie będzie ślepy i głuchy, on tylko miał słuch będzie miał.
on będzie ślepy, ale będzie miał bardzo dobry słuch po prostu.
I węch jeszcze. On po zapachu może jeszcze. Ale to dopiero w czerwcu, czy tam nie wiem nawet kiedy. Mi się wydaje, że w czerwcu, bo zazwyczaj... Albo... Bo zazwyczaj wtedy wychodzi wersja nowa. A później w listopadzie. Ciekawe, jaka będzie aktualizacja 1.20. Czego? Bo to będzie The Wild Update. Dzika aktualizacja. Szczerze czekam na... A może będzie ten, że The Wild Update Part 2, że w listopadzie. Fajnie by było, jakby nowe biomy dodali zwierząt. Trochę tak mało tych zwierząt.
Te domki nie są ten? Niższe niż tamte? Nie.
Nie.
Chyba wydaje mi się.
Tylko mi się wydaje.
A kto kurwa tak zrobił, że no Ukraina Polskę jakby nie nienawidzi?
Nie, Ukraina właśnie Polskę lubi.
Właśnie Rosja chce zaatakować.
Rosja nas chce zaatakować, tylko że my za nami jest cała ta Unia Europejska.
Jeszcze jest Stany Zjednoczone
No tak. A kto chciał im pomóc, bo kurwa biedni ten.
Ale za nami jest cała Unia.
Ale chodzi nam o to, że
Ale słyszycie, bo chodzi o to, że NATO, nie? Jak macie NATO, to że wszyscy się podpisali pod tym, że będą bronić jakby Polski, oprócz Rosji.
tak, tak.
Tylko Rosja się nie podpisała.
I jeszcze ktoś tam.
Więc my mamy wszystkich, a oni mają tylko Rosję.
Ale Rosja to stan umysłu, no. Wiesz, jakie oni mają wojska?
A jeszcze Białoruś mówiła w telewizji dosłownie, że jak chcecie, to zaraz wyślemy do was bombowce i coś tego typu, że z nas rozstrzelają.
No ale Białoruś też nie ma podpisanego tego, bo to też Rosja.
A Rosja w każdej chwili może ich zagrabić potem, jak skończą, jakby jak będą nas atakować, to Rosja w każdej chwili mogą ich zaatakować i to wiesz.
Rosja to jest...
No ale Rosja to jest Białoruś też, więc...
Rosja w każdej chwili, przy Białorusi jest dużo mniejsza niż Rosja. Rosja w każdej chwili może na ich terytorium wejść sobie, wziąć trochę jej i pójść sobie, nie?
A szczególnie my mamy...
Ale Rosja jakiś sprzęt też w ogóle ma.
Ale my mamy najgorzej, bo my mamy nad Polską, tam Kaliningrad jest rosyjski i jest Rosja, nie? To jest też ten problem, bo w każdej chwili tam mogą przyjechać po prostu, nie wiem, jakieś wojska ich, przylecieć nawet i przecież będą mieli tak bliziutko, nie będą musieli przez żadne się przedzierać państwa inne.
No tak. Nie, szkoda gadać o tych rzeczach.
Jeszcze, no, Kanio, ty masz jeszcze dobrze, bo to i tak jest tam daleko masz do tutaj do tego, a my na przykład ze Śląska, więc
No. No, bliżej. O wiele bliżej.
no, różnica.
Papuszki!
Ale ty zaś ty,
Papuszki tak w rzeczywistości latają?
no. Więc no. Ale nie, bo to jest tak, że jak ten Rosja ten, nie, ona już wojska szykuje już na wojnę z Ukrainą i ogólnie Polską i ten.
A co było, jak z Ukrainy ten, no te
Ale
Tylko wiesz, co jest najlepsze?
granice, wszystko ten i tam nie mieli.
Że Rosja to jest taki stan umysłu, że myśli, że sama da radę przeciwko całe NATO.
No tak.
no, wiesz co, no, po jeszcze USA dołączy, ogólnie Wielka Brytania.
No nie ma.
To 2-3 lata minie.
3 lata. 3 lata.
Wiesz co, my to tam chyba do średniowiecza się cofamy, jak my mury budujemy.
<laughs>
Nie no, ale ten mur to jest rzeczywiście potrzebny, bo on jest przynajmniej porządny.
No.
On będzie miał 4,
A przecież jest brama elektryczna tam.
4 metry będzie miał. Tam 3 metry.
No 3,
Więcej chyba.
Normalnie Polska drugi mur chiński buduje.
4 metry, 5.
Ale
Ej, jakby faktycznie była wojna, nie?
Na górze, na górze. No.
To
Nie chodzimy nigdzie.
jakby nam się udało, że zagrabimy Białoruś trochę, to by nam się państwo jeszcze powiększyło.
No ale jak Rosja nas ten...
Mhm.
Ale nie, nie zielone.
Rosja nas zaatakuje, a potem zaatakuje Rosję całe NATO.
Nie zielone, czerwone. A tu są zielone.
No, ale tu czerwone.
A.
W tą stronę. O.
A, całe to. Kurwa. Chcę szybko, a kurwa.
Oby nie było tak, żeby nie musieli walczyć. No,
Ja nie mogę.
Dobra, gościu, w CS-a grałem. Co się boisz?
no.
Chcę miałem sprawdzić. O Boże. A, dobra.
Kiedyś to chujnia było z tym ten testem do wojska.
No przecież...
I sam ostatnio mówił, że mieli tak, że dupę wypinali i tam coś robili, nie wiem co.
Tak, no.
Wiktor, czym się różni Ark Survival Evolved zwykły od Arka Survival of the Fittest?
No. To jest... Zobacz sobie. To jest fajne też. Ark jest fajny.
Nie, jak coraz więcej patrzę na tą mapę, to podoba mi się bardzo, ale no wiesz, takie miałem trochę do tamtego serwera tam. No tą bramę zrobiliśmy.
W końcu pierwszy serwer, nie?
No. Ale w rzeczywistości te papugi latają? Na dworze albo tam?
No, na Amazonce.
A no.
Las deszczowe.
A no.
Tam chyba masz już lód, masz normalnie i musisz upolować jakiegoś dinozaura i wtedy możesz ten.
Nie pamiętam, kogo ten domek tutaj jest.
Musisz walczyć.
Ten taki biały ten.
Który?
Ze szybami takimi. Z oknami. Takimi. Biały ten. Halo?
On jest...
No się pytam o ten domek, kogo tu jest. Zapomniałem.
Tu jest Wiktor, nie?
Nie. Na przyszły rok na święto.
Wixi.
Nie żartuj, nie żartuj, nie żartuj.
No nie, nie żartuję.
A sobie na moje urodziny była jakaś promocja na fajną gierkę.
A kiedy miałeś urodziny? A dobra, nie mów, nie mów, bo to...
Na Enebie są fajne ceny.
No, mówiłem.
No Wixti. Tu kogo to jest ten domek?
No.
Już zapomniałem.
Patryka.
A, Petrka. Mogę wejść zobaczyć? W środku?
No wejdź! Wszędzie możesz wchodzić.
Wow.
No, ale chować się po bunkrach to jest ciężko, bo tyle teraz masz wszystkich rzeczy, wiesz, po takich potrzebnych.
O kurwa, basen.
Ale prawda, że nie zabierzesz się z tym wszystkim, co potrzebne. Przecież wszystkie stare zdjęcia jakieś byś musiał wziąć, wszystkie te, nie? Do bunkra.
Ale o czym teraz gadasz?
No, że jakby była wojna i do bunkra by trzeba było.
A, no tak. Ja tak mówię, że jest plus, że... I też minus, no też ten.
Ale to nie tak, tak do bunkra, nie? Ale ogólnie to jeszcze ciekawe, do jakiego bunkra, bo na przykład u mnie w okolicy
No. Było dużo kiedyś tam. A
ogólnie w okolicy u mnie, gdzie mieszkam w tej miejscowości, to nie ma w ogóle bunkrów. Jakieś zabytkowe, stare.
ja nie wiem, czy... Nie, nie ma. Nie kojarzę, że w maju był... Nie.
U mnie też nie ma. Więc no,
Wiesz, kiedyś było wszędzie pełno.
no ta, no bo przecież wojny różne.
No właśnie.
Ej, kozacko, to jeszcze na shaderach wygląda.
O kurwa.
Ale to chyba do piwnicy by trzeba było po prostu uciekać. A ja mam bardzo dużo piwnic.
Kanio. Najważniejsze pytanie.
No.
Bo ty chyba trochę chory jesteś, nie? I czy przyjmuje...
Co ja?
No. Przejmujesz się hejtem?
A co? Nie.
No i dobrze.
A po chuj mam się przejmować jakimiś kurwa cymbałami, którzy siedzą tylko przy kompie i kurwa piszą jakieś kurwa debil, o kurwa.
A. O, dobra. To ten youtuber, napiszę mu coś niemiłego. <laughs>
Po chuj się kurwa ten.
To
Do tych normalnych nie mówię, ale ten, do tych kurwa hejterów jebanych. A po co hejtem się przejmować? Nie wiem, trochę tak, bo...
Ej, ale tak ci napiszę, ale twarz ci tego nie powie.
No nie. Tak samo jak w szkole było. Ile takich osób u mnie było? Wyzywali, wyzywali w szkole, a byli grupkami w szkole. Gdzieś jeden na mieście, głowa na dół.
Nie no. Nie no,
Głowa na dół.
wyzywanie kogoś w szkole jeszcze grupami, grupowo, nie.
A na mieście, kurwa, taki...
Poczekaj.
Takie pedzio było na mieście. A w szkole taki kozak był. Nie lubię takich ludzi.
No.
Króliczek. Nie, kozak to wygląda. Randomki. TVN. Miniaturka TVN. Halo?
No.
A, jesteście.
Ujęcia robię.
A. To co, te dwa odcinki z twoją tą, no jakby kamerką będzie? Też.
Moją nie.
A jak to ten dwa te mówisz?
Ja ci ujęcia wyślę.
A. A w poprzednim odcinku gadaliśmy, że ten, że miało być ten.
Już wcześniej w odcinkach gadaliśmy, że tam
I'm so in love with you.